Do kradzieży blachy miedzianej z krzyża milenijnego doszło w ubiegły weekend.
Jacyś nieznani sprawcy zerwali z, z krzyża milenijnego płaty blachy miedzianej. Jest dosyć to dużo, bo od podstawy krzyża aż do figury Pana Jezusa, tamten środek tego krzyża metalowego był wypełniony blachą miedzianą. No i to jest tam gdzieś pewnie około sześciu metrów.
Zauważył to parafianin, który niemal codziennie chodzi pod krzyż się pomodlić i zgłosił księdzu dziekanowi.
Proboszcz parafii, która opiekuje się Krzyżem Milenijnym, powiadomił nas o tym, że z krzyża zniknęło kilka elementów. Wartość strat wyceniono na dwa tysiące złotych. Za kradzież grozi do pięciu lat pozbawienia wolności.
Ksiądz dziekan jest już po rozmowach z władzami miasta w sprawie zamontowania w tym miejscu kamery monitoringu.
Wtedy myślę, że to będzie bezpieczniejsze miejsce, bo w tej chwili wielu mówi, że no nie jest to, mimo że jest tam krzyż, że miejsce uświęcone, ale nie jest to bezpieczne, bo i jest tam wielu takich młodych ludzi, którzy no jakoś nie mają szacunku do tego miejsca, do krzyża, że piją alkohol, jakieś różne inne rzeczy. Spotkaliśmy wiosną, trzeba było naprawiać ławki, bo były połamane.
Kamery będą i będzie bezpieczniej. Wtedy też parafia opiekująca się krzyżem milenijnym pomyśli o uzupełnieniu miedzianej konstrukcji krzyża.